Cześć, witajcie, Retro Szpunta Wam się kłania, witam Was serdecznie. Tak naprawdę, powiem Wam uczciwie, nie planowałem wrzucenia jakiegokolwiek nowego materiału na mój kanał do końca 2022 roku, no z wyjątkiem oczywiście tego tradycyjnego, związanego z życzeniami świątecznymi od całej retro społeczności dla Was, drodzy widzowie, który tradycyjnie pojawi się w pierwszy dzień świąt. No ale pojawiły się pewne okoliczności, które niejako w cudzysłowie zmusiły mnie, mówię w cudzysłowie, do tego, by nagrać ten materiał właśnie teraz, no i wrzucić go tuż przed Wigilią. Jakie to są okoliczności, już Wam pokrótce mówię. W tym momencie należałoby się cofnąć do lutego 2019 roku. W tym czasie wrzuciłem materiał związany z ciekawostkami związanymi ze sponsoringiem firmy Commodore. No i wspominałem tam m.in., że firma Commodore sponsorowała kierowcę wyścigowego Franza Kramera, który ścigał się w wyścigach DTM. No i niedługo po tym materiale kupiłem sobie taką małą replikę <laughs> jego Mercedesa, w którym się ścigał. <laughs> Wspominałem też między innymi z racji tego, że jestem wielkim fanem piłki nożnej, o klubach piłkarskich, których swoją pieczą objęła firma Commodore. No i tak w latach 1984-89 firma sponsorowała Bayern Monachium. W tym momencie, w tym okresie Bayern zdobył czterokrotnie Mistrzostwo Niemiec. W sezonie 8-7, 8-8 zdobył Puchar Niemiec, wygrywając w finale 2-1 z ekipą Hamburger Sport Verein. Wspominałem m.in. o tym, że w latach 1991-94 firma Commodore sponsorowała Paris Saint-Germain. No, w drużynie Paris Saint-Germain grali tacy zawodnicy jak Bernard Lama, czyli znany francuski bramkarz. Było tych zawodników nieco więcej, był m.in. David Ginola, George Weah, więc podejrzewam, że wszyscy fani piłki nożnej znają doskonale owych zawodników. Wspomnę tylko tyle, że trzecim klubem piłkarskim była Chelsea Londyn, która była sponsorowana przez firmę Commodore w latach 1987-1994. Natomiast drużyna Chelsea w tym okresie nie osiągała jakichś większych sukcesów, balansowała między Premier League a Championship, czyli spadała, awansowywała, więc tutaj jakichś większych sukcesów nie było. Warto tylko tutaj wspomnieć, że w składzie w tamtych latach występował Glenn Hoddle, który jak wiemy doskonale w latach 1996-1999 był menadżerem, czy też trenerem, selekcjonerem reprezentacji Anglii. A czemu wspominam właśnie o drużynie Chelsea Londyn? Bo powiem Wam uczciwie, że po nagraniu tego materiału zapragnąłem posiadać w swojej kolekcji przynajmniej jakąś jedną koszulkę z logiem Commodore. No i gdy przeglądałem sobie strony internetowe, wszedłem na przykładowy sklep koszulek Bayernu Monachium, no to gdy zobaczyłem ceny, no to nie, delikatnie mówiąc, zwaliły mnie z nóg. Stwierdziłem, że to niestety nie jest na moją kieszeń. Natomiast gdy wszedłem przez przypadek do sklepu Chelsea Londyn, wszedłem, kliknąłem w zakładkę retro, no to pojawiły się koszulki właśnie z lat tych, w których firma Commodore sponsorowała Chelsea Londyn, no i tam już były takie przystępniejsze ceny, bo mówimy tutaj o kwocie 40-50 funtów. No i powiem szczerze, że pomyślałem sobie, że fajnie by było taką koszulkę sobie kupić. A z racji tego, że zbliżała się moja 40, no to postanowiłem, czy też pomyślałem, że fajny prezent mógłbym sobie sprawić. No i gdzieś tam, gdy już przeglądałem tę ofertę, doszedłem już praktycznie do wysyłki, to coś mi się tam nie zgadzało, gdzieś chyba źle kliknąłem, no i właściwie przez temat wysyłki, temat praktycznie zakupu tej koszulki umarł śmiercią naturalną. No i powiem uczciwie, 3 tygodnie temu, właściwie 2 tygodnie temu, początkiem grudnia, ten temat na nowo jak gdyby odżył. No i napisałem do kapelusznika szalonego z pytaniem, czy byłby tak dobry i kupił mi tą koszulkę i ją po prostu wysłał do mnie. Zaproponowałem, że moglibyśmy tego deala zrobić po świętach, z racji tego, że będę dysponował jakąś większą gotówką, więc było to normalne, że rozliczymy się tuż przed Nowym Rokiem. Natomiast kapelusznik był na tyle w porządku, że po pierwsze sam ze swoich pieniążków zapłacił za koszulkę, opłacił wysyłkę i dogadaliśmy się tak, że ja mu zapłacę po świętach. Więc mój drogi kapelusznik, jeśli oglądasz ten materiał, to wiedz, że bardzo się z tego tytułu cieszę i dziękuję Ci, że zechciałeś sam wyłożyć swoje pieniążki i poczekać na tą koszulkę na czas poświętny. I wyobraźcie sobie, że przesyłka została nadana 15 grudnia, a dzisiaj mamy 22. No i paczka dotarła cała i zdrowa. Także zapraszam Was szybciutko na unboxing, no i przy okazji będę chciał Wam się pochwalić, ubierając tą moją nową koszulkę. <laughs> Jestem ciekaw, jak ona będzie leżała.
Changing views and computer terminology. Commodore is news. Are you keeping up with the Commodore? 'Cause the Commodore is keeping up with you. Are you keeping up with the Commodore? 'Cause the Commodore is keeping up with you. Are you keeping up? 'Cause the Commodore is keeping up with you. Are you keeping up? 'Cause the Commodore is keeping up with you. In a world of high technology and ever-changing moods. In a world that's full of make-believe and changing attitudes. Are you keeping up with the Commodore? 'Cause the Commodore is keeping up with you. Are you keeping up with the Commodore? 'Cause the Commodore is keeping up with you.
Tadan! Koszulka, jak widzicie, ubrana, leży idealnie. Kapelusznik szalony, wielkie, wielkie dzięki, serduszko leci do Ciebie, dziękuję Ci za ogarnięcie tematu. Powiem uczciwie, że koszulka wysłana 15 grudnia dotarła 22, 7 dni. No powiem uczciwie, że myślałem, że w natłoku tych zakupów przedświątecznych, no ta koszulka pojawi się u mnie początkiem nowego roku, a tu takie miłe, świąteczne zaskoczenie, można powiedzieć taki prezencik. <laughs> Także bardzo z tego tytułu się cieszę. No i nie ukrywam, że będzie gościć na niejednym jeszcze odcinku, który pojawi się na moim kanale. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę, dziękuję Tobie, kapeluszniku. No życzę Wam wszystkiego dobrego na te nadchodzące święta. Trzymajcie się. Cześć!